Miron Bialoszewski. Ballada o zejściu do sklepu. Najpierw zeszedłem na ulicę schodami. Ach, wyobraźcie sobie, schodami. Potem znajomi nieznajomych mnie mijali, a ja ich. Żałujcie, żeście nie widzieli, jak ludzie chodzą. Żałujcie. Wstąpiłem do zupełnego sklepu. Paliły się lampy ze szkła. Widziałem kogoś, kto usiadł. I co słyszałem? Co słyszałem? Szum toreb i ludzkie mówienie. No naprawdę, naprawdę wróciłem. Czytał Bogdan Dmowski.